Ród Lutosławskich to wybitni mężczyźni, jak choćby filozof Wincenty, bracia Marian i Józef, zamordowani w czasie rewolucji październikowej, kompozytor Witold czy kapłan polityk i prekursor harcerstwa Kazimierz. Ale jak mawiają Amerykanie, za każdym sukcesem wielkiego mężczyzny stoi wyjątkowa kobieta. Tak było z paniami Lutosławskimi, którym poświęcona została wystawa w Muzeum Przyrody Dworze Lutosławskich w Drozdowie.
Panie Lutosławskie to wystawa, która opowiada o życiorysach kobiet żyjących w dziewiętnastym i dwudziestym wieku. Począwszy od dziewiętnastowiecznych matek Polek doby powstania styczniowego, czyli kobiet, które w tym czasie, gdy mężczyźni walczyli w powstaniu, byli zsyłani na Syberię bądź trafiali do carskich więzień, trzymały majątki oraz dalej na kolejne pokolenia przekazywały płomień patriotyzmu. Takie dwie matki Polki na tej wystawie są ujęte, to Maria ze Szczygielskich Lutosławska i jej siostra Paulina ze Szczygielskich Lutosławska. Obie były żonami Franciszka Dionizego Lutosławskiego, który trafił w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku do carskiego więzienia w Łomży. Po śmierci Marii poślubił jej rodzoną siostrę Paulinę. Kończy się wystawa na postaci, która żyła już w okresie P R L-u oraz w trzeciej Rzeczypospolitej, to Krystyna Witkowska, osoba, która przechowywała pamięć o historii rodu Lutosławskich, była wielką przyjaciółką naszego muzeum, przekazała nam wiele cennych materiałów. Ale oprócz tych postaci mamy tutaj także żyjące w dwudziestym wieku matkę oraz córkę, które zasłynęły jako twórczyni literatury. Sofia Kasanowa-Lutosławska była swego czasu nawet typowana do literackiego Nobla, natomiast jej córka Izabela Lutosławska-Wolikowska była autorką poczytnych, bestsellerowych powieści popularnych w trzydziestych latach dwudziestolecia międzywojennego, w trzydziestych latach dwudziestego wieku. Te postacie, można by powiedzieć, są wymiaru europejskiego, a nawet światowego, bo Sofia Kasanowa jako osoba, która kiedyś była typowana do literackiego Nobla, była postacią tłumaczoną na wiele języków, na francuski, niemiecki, szwedzki czy angielski. Jej ojczyzną była Hiszpania. W Hiszpanii poznała, w Madrycie konkretnie, Wincentego Lutosławskiego, profesora filozofii z Drozdowa. Była to miłość od pierwszego wejrzenia. Ten związek potem miał różne losy. Romantyczna miłość, dwie uduchowione osoby, no i oczywiście twórczość, bo i filozof Wincenty, i pisarka, i poetka Sofia to ważni twórcy dwudziestego wieku. Mimo że Sofia jest bardziej znana w Hiszpanii, są tam ulice jej imienia, wydaje się jej tomy poezji, powstają duże, kilkusetstronicowe biografie. W Polsce, między innymi za sprawą naszego muzeum, ta postać jest przywracana naszej pamięci.
Panie Lutosławskie, matki, żony, lekarki, pisarki, korespondentki wojenne, nauczycielki, ich rola w rodzinie i wpływ na historię Polski, a nawet Europy okazała się być wyjątkowa.
Kiedy przygotowywaliśmy tę wystawę, to się zastanawialiśmy Jak do tych kobiet podejść i oprócz tego, żeby przedstawić ich historię, bo to kobiety nietuzinkowe, jak o nich mówić? I każdy tak naprawdę miał z perspektywy swoich doświadczeń zupełnie inne podejście, bo mówimy o kobietach, które żyły na przełomie dziewiętnastego, dwudziestego wieku, początek dwudziestego wieku. To jest czas zmian społecznych, dużych zmian społecznych i ziemianki miały w tym swój udział, ponieważ angażowały się i w pracę społeczną, tutaj w Drozdowie to, co się działo, czyli opieka medyczna, szkoła, nauka, to wszystko jest sprawa kobiet. Ale też to są kobiety, które akcentowały swoją obecność w życiu politycznym. One miały wyraziste poglądy polityczne, one się angażowały. Należy pamiętać, że to wszystko się dzieje na prawicy, która jednak miała bardzo konserwatywne podejście do roli kobiety i mężczyzny, więc można powiedzieć, że one przecierały szlaki. Te przywileje, którymi teraz się cieszymy, wywalczyły nasze prababki. Bardzo ważne jest na przykład to, że one stopniowo wywalczyły sobie prawo do nauki, bo przez długi czas kobiety miały zamknięty wstęp na uniwersytety, kształcić się mogły za granicą, dostęp miały tylko te nieliczne, które było na to stać, między innymi ze środowiska ziemiańskiego, i to one potem pokazywały, że mogą na równi z mężczyznami pracować, zdobywać stopnie naukowe, angażować się w politykę.
Sofia Kasanowa Lutosławska, patriotka dwóch ojczyzn, Polski i Hiszpanii, była przyjaciółką królowej Hiszpanii Marii Krystyny. Jej córka Izabela Wolikowska to autorka bestsellerowych w dwudziestoleciu międzywojennym powieści obyczajowych. Z kolei doktor Maria Lutosławska to matka geniusza muzyki poważnej Witolda Lutosławskiego i zarazem lekarka oraz działaczka społeczna. A Maria Niklewiczowa, ostatnia właścicielka drozdowskiego dworu, gdy miała wyjść za mąż za Mieczysława Niklewicza, przyjaciela Romana Dmowskiego i wydawcę prasy narodowo-demokratycznej oraz pism Dmowskiego, stanęła przed wielkim problemem, ponieważ Niklewicz trafił wtedy do warszawskiej Cytadeli i groził mu wyrok. Dzięki interwencji królowej hiszpańskiej u cara został zwolniony. Dzięki determinacji Marii Niklewiczowej dwór drozdowski przetrwał najgorsze czasy P R L u i mógł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku stać się siedzibą Muzeum Przyrodniczego.
W życiorysach tych żyjących w wieku dwudziestym przejawia się Roman Dmowski, bardzo dobry przyjaciel rodziny Lutosławskich. Dmowski był szczególnie związany z trzema córkami, Sofii oraz Wincentego Lutosławskich. Mowa o Marii, Halinie oraz Izabeli. Jeśli chodzi o Marię Niklewiczową, czyli najstarszą z trzech córek, to ona dochowywała Dmowskiego od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku do jego śmierci w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Była świadkiem jego ostatnich dni, pod jej bardzo opiekuńczymi skrzydłami skończył swoje życie. Był bardzo dobrym przyjacielem jej męża Mieczysława Niklewicza, wydawcy między innymi prasy endeckiej oraz pism Dmowskiego.
Ta przyjaźń miała także swoje inne wymiary, bo Lutosławscy oprócz związków przyjacielskich z Dmowskim byli także działaczami narodowej demokracji. Izabela Lutosławska-Wolikowska, jedna z bohaterek mojej wystawy, działała w Narodowej Organizacji Kobiet, która bardzo znacząco przyczyniła się do aktywizacji kobiet w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym. Były to pierwsze wybory w wolnej, odrodzonej drugiej Rzeczypospolitej i Narodowa Organizacja Kobiet zorganizowała akcję aktywizacji pań, by kamienicami, czyli poszczególne bloki, poszczególne dzielnice wybierały się do urn wyborczych. Była to taka manifestacja, że kobiety też mają głos i powinny z niego skorzystać.
Wystawa w Drozdowskim Dworze przypomina niepospolite kobiety. Zobaczyć można wiele rodzinnych pamiątek, archiwalnych zdjęć i listów. Wystawa o niezwykłych kobietach na tle historii dwóch stuleci powstała na podstawie książki Tomasza Szymańskiego, kustosza Muzeum Przyrody Dwór Lutosławskich w Drozdowie. Książka i wystawa to ocalenie od zapomnienia w tych wspaniałych kobiet, które bohatersko stawiały czoła różnym wyzwaniom.